Chodź.
Idę. O Jezu, jak zimno. Ja już poczułam ten chłód z tego dworu.
Ogólnie to widzisz, no ekipa jest taka troszkę...
No Ola mało i Kacper imprezowi.
No...
Bo Aleks jak się napije z butelką wina, to jest spoko.
Cały dom jest w, w ich kamikadze. I ja mam nadzieję, że oni się wezmą za ten porządek. Bo wczoraj widziałaś, jak ścierała szybko blaty.
Dobrze, bo wychodzimy na inteligentnych.
Ola to w ogóle chyba nie pije, nie?
Ola bardzo rzadko. On, Ola na, jak tutaj przyszła, to powiedziała, ona seksu i alkoholu nie potrzebuje do szczęścia. No i ona nie jest szczęśliwa.
To co ona w ogóle robi tutaj?
Jak na razie leży.
Pod kocykiem.
Pod kocykiem. No i tańczy.
No i tańczy. Bardzo bym chciała rozkręcić współlokatorów, jednak widzę, że czasami się po prostu nie da. Jak mam taką szansę w życiu tutaj być i coś zrobić, to uważam, że no powinniśmy czasem za zacisnąć te pięści, przemóc się i po prostu wytrzymać tam troszkę, żeby po prostu coś się działo, żebyśmy mieli fajne wspomnienia i w ogóle. Ola, chodź na chwilę.
Czemu?
No chodź. No to jak pewnie wiesz, to ten, to ja tą, tą sytuację miałam tam z rodzicami w ogóle, nie? Że się musiałam do was przeprowadzić, po prostu pytam się teraz każdego z was o zgodę, czy w końcu mogę tutaj mieszkać, czy nie.
Ja nie mam nic przeciwko, więc...
Czy się zgadzasz, ale chodzi o to, czy się zgadzasz.
No tak, no spoko.
Że jest spoko, że mogę tu mieszkać i w ogóle.
Jak ci się podoba, <laughs> jak wiesz, że wytrzymasz, to nie ma problemu. Dobra, no.
No, no. To tu lasy.
Ale...
No. No.
No tak ogólnie mieszka mi się dobrze, naprawdę, szczerze mieszka mi się dobrze. E, tylko jest, no dużo tutaj się dzieje po prostu i czasem jest to troszkę trudne.
Emilka za to większych trudności nie ma.
Przyszłam pogadać.
Eee, co tam?
Mam takie pytanie.
Już pijesz od rana?
Nie, ja mam soczek zwykły. Ale przyszłam się spytać, bo tak wymaga kultura osobista i w ogóle, co z tym mieszkaniem? Czy tobie to pasuje, żebym ja tutaj mieszkała, czy...
Czemu nie wziąłeś nas w ogóle wszystkich na grupową rozmowę, tylko bierzesz każdego z osobna?
No bo tak chciałam, wolałam z każdego z osobna, żeby, wiesz, żeby to lepiej wyglądało i w ogóle.
Co mi tu pływa? Nie, my takie rzeczy załatwiamy wszyscy grupowo. Wiesz, jak mamy coś do powiedzenia, to siadamy wszyscy przy tym stole zazwyczaj czy na kanapie i gadamy, więc wiesz, no ale no rozumiem, no spoko. No, mi to nie przeszkadza jak na razie. Nic z tego nie mam.
Ale ja chcę, ja, ja ci zadaję konkretne pytanie, oczekuję konkretnej odpowiedzi. Czy mogę tutaj mieszkać? Czy się na to zgadzasz?
<laughs> Jasno, dla mnie to nie ma problemu, tylko się nie pozabijajmy wszyscy.
No jak będziesz w porządku, to też będę w porządku. Przecież to nie ma problemu się dogadać.
No moje słowa są, że jak ty będziesz w porządku, to ja będę w porządku.
Jak twoje?
Mm. Nieważne.
No.
Dla mnie spoko. U nas na mieszkaniu jest mieszanka, nie? To już są dziewczyny i chłopacy, to jeszcze jestem ja. Więc to jest naprawdę mieszanka dosyć wybuchowa i tak naprawdę każdy z nas jest inny, ale z drugiej strony każdego coś łączy z drugą osobą, czy z trzecią, czy z czwartą. I nagle jesteśmy wszyscy wsadzeni do jednego mieszkania i uważam to za dość ciekawy eksperyment.